Jesteśmy na targach World of Fireplaces dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wielka impreza, największe spotkanie branży kominkowej w Europie w tym roku. Jesteśmy na ekspozycji bardzo spektakularnej firmy Bålstil. Co to za firma? Wielu polskich klientów zastanawia się, prawda, promujecie się również na rynku polskim. Co to jest za firma w takim razie? Proszę bardzo.
Hmm. Firma Bålstil, bo tak się właściwie powinno, powinno wymawiać tą nazwę, dokładnie, została założona rok temu w Niemczech, więc jest to firma G M B H, jest to spółka z produktami głównie dedykowanymi pod rynek eksportowy, a dokładnie pod rynek niemiecki i Skandynawię.
Bo stąd, stąd to, przepraszam, eksportowy.
Taki był nasz cel. Stąd te produkty, które dzisiaj możecie oglądać, są jakby...
Jaka polska firma za tym stoi? Firma Kratki oczywiście. Jest to kolejny przykład ekspansji polskich firm na rynki zagraniczne.
Oczywiście całość produkcji, oczywiście cały park maszynowy, który zresztą doskonale znacie, to wszystko powstaje, jest zaprojektowane i wykonane od początku do końca właściwie w fabryce Kratek.
Nie tylko poziom techniczny, ale i umiejętności handlowe sprawiają, że jesteście no, normalnym graczem na rynku europejskim. Na rynku kominkowym staliście się no, europejskim jednym z takim no, bardziej rozpoznawalnym.
No dziękujemy.
A, ale, ale nowa marka Bålstil sprawia, że no, trzeba nad tym popracować, bo to jest, prawda, jednak no, nowy brand, prawda?
Strategia powstania polega na tym, że brand Kratki jest bardzo rozpoznawalny w całej Europie i to jest prawda. Się każdy utożsamia. Zresztą kiedyś, kiedy zakładaliśmy, pamiętam, kiedy Marek zakładał firmę, powiedział, że kominki będą w każdym domu i bardzo, bardzo to przyświeca Kratką. I trochę tak jest, że dzisiaj
Kominki Kratki są prawie w każdym domu.
dziękujemy, tak. Natomiast bol...
Popularna marka w Polsce.
Tak, i, i jeżeli chodzi o kwestię internetu i, i robienia zasięgu, rzeczywiście Kratki są bardzo rozpoznawalne na rynku niemieckim i na wszystkich innych. Chodzi o to, że te konkretnie towary, które tutaj pokazujemy, nie będą w internecie, są dedykowane do kanału profesjonalnego, czyli do showroomów, do studio, do instalatorów i to jest główny kanał dystrybucji.
Bardzo dobrze. To po prostu ogranicza możliwość słabego, słabego, nietrafionego wyboru, gwarantuje większą jakość, wyższą jakość obsługi.
Tak. Absolutnie tak. Absolutnie tak, taki jest cel.
Czy, czy ta wyższa jakość obsługi i lepsza, inna selekcja produktów nie będzie dostępna dla polskiego klienta?
Nie, oczywiście w Polsce, w Polsce założymy sieć, zresztą wiecie, jak mamy rozwiniętą sieć w Polsce, to jest pięćdziesiąt salonów firmowych, więc mhm.
No, więc właśnie.
takich, które mają sto procent firmy Kratki, tych ludzi zawsze doceniamy, za, za po pierwsze za lojalność, za to, że są zawsze z nami, za to, że promują markę, I w tych punktach powstaną oczywiście dedykowane e, miejsca, gdzie będzie ten towar wyeksponowany, także jak najbardziej.
Bo trzeba powiedzieć, że asortyment Bålstil jest troszkę inny niż asortyment firmy Kratki.
No,
Co jest w asortymencie?
o, różni się znacząco. E, To jest, to jest kwestia wykończeń, to jest kwestia y, zastosowania spieków kwarcowych, kamieni naturalnych. Y, Jak widzicie, y, różne też rodzaje paliw w tych piecach. Widzicie bioetanol y, z automatyką, sterowany przez Wi-Fi. Macie gaz tak samo w pełnej automatyce. Więc rzeczywiście te produkty są...
I jest prąd jeszcze elektryczny.
Tak.
Bardzo modny ostatnio.
Tak.
Jest coś elektrycznego.
No właśnie.
Tak, dokładnie. Jest elektryka. No, dzisiaj dowiedziałem się, że w Portugalii wyłączono prąd, zresztą podobnie jak w części Hiszpanii, co mnie bardzo zaskoczyło.
Lizbona, Madryt, Walencja. Nie mają prądu.
Ja się, ja się przepraszam, może to zabrzmi no, nie najlepiej, natomiast ja się trochę cieszę z takiego powodu, że ludzie sobie uzmysłowią, że jednak kominek i alternatywne źródło ogrzewania w domu będzie potrzebne każdym, także to dość istotne.
Dokładnie.
Nie?
Dokładnie. I, i ile przewidujecie mniej więcej punktów y, Bålstil w Polsce?
Pewnie zobaczymy, jak będzie rynek się rozwijał.
To, to dokładnie.
Na pewno wykorzystamy infrastrukturę związaną z obecnymi salonami firmowymi. Zobaczymy, które salony wyrażą chęć, będą miały gotowość do tego, żeby przyjąć.
Dokładnie.
Na pewno będziemy to robili, jak to się mówi, progresywnie, pomału, z dużym spokojem.
Co w takim razie mają robić klienci, którzy chociażby zobaczą nasz filmik, prawda, i będą poszukiwali produktów Bålstil?
Na pewno powinni się zwrócić do opiekunów swoich, których mają. Polska jest podzielona na pięciu, pięciu handlowców. Każdy ich doskonale zna i jestem przekonany, że i na social mediach naszych, i na stronie internetowej znajdą wszystkie newsy związane z Bålstilem. I poza tym na pewno zrobimy spotkania. W zeszłym roku w Polsce zrobiliśmy dwanaście szkoleń. Przez firmę przeszło około dwieście pięćdziesiąt firm i podczas tych szkoleń także będziemy pokazywali wszystkie produkty Bålstila i, i, i na pewno będziemy mówili o nowych technologiach, więc to jest do wykorzystania.
Czyli, czyli cała wiedza, wieloletnie doświadczenie firmy Kratki plus y, selekcja najlepszych rozwiązań i ciekawych, prawda, to jest Bålstil.